To oczywiście Mali Śwarni, ale zanim zaczną, mamy jeszcze malutkie ogłoszenie, ponieważ niestety stracił się pies. Pies jest czarny, pies jest odnaleziony, jest na smyczy. Suczka, nie pies, tak jest, jest do odebrania tutaj z boku sceny. W ratuszu, przepraszam bardzo, no to z tamtego boku sceny, tak czy siak. Trzeba jakoś wybrnąć z tej sytuacji. Tak więc piesek, suczka jest do odebrania w ratuszu, kto go zgubił. A tymczasem już przygotowują się mali śwarni. W zasadzie już się przygotowali, daliśmy im prawie pół godziny, ale oni się przygotowali w 5 minut, więc tegoroczny jarmark, wszystko na to wskazuje, będzie jedyną imprezą, przy której nie będzie poślizgu, przynajmniej dopóki słonko będzie świecić, bo każdy chce z tej sceny zejść jak najszybciej. Oczywiście mali śwarni wytrzymają tu do samego końca, tyle ile trzeba będzie, no ale parę słów o małych śwarnych trzeba powiedzieć, bo może nie wszyscy wiedzą, wobec tego, a zresztą za to mi płacą, żeby o nich powiedzieć. Wobec tego mali śwarni powstali w roku 83 w Nowym Targu, tak więc są, no, można powiedzieć, produktem lokalnym, jeśli to nieźle brzmi, bo my są na jarmarku, więc musimy używać takich sformułowań. Jego założycielami byli Maria i Józef Staszlowie. Obecnie zespół prowadzi Bernadetta Szumal. Swoją drogą wychowanka była członkini Małych Śwarnych, która wzięła ich teraz pod swoje skrzydła. Mali Śwarni działają przy naszym Miejskim Centrum Kultury w Nowym Targu. Byli wielokrotnymi laureatami konkursu Muzyk Podhalańskich, uczestniczyli znacząco w międzynarodowych festiwalach, więc jeździli dalej niż na Słowację. Posiadają w swoim repertuarze wiele ciekawych programów i takim niedopowiedzeniem będziemy kończyć tą zapowiedź. Wobec tego niedopowiedzenie zaraz wyjaśnicie. Mali Śwarni!